Haft płaski to technika polegająca na pokrywaniu tkaniny równomiernymi płaskimi ściegami, które tworzą wzory. Można tworzyć zarówno proste, minimalistyczne wzory, jak i bardziej skomplikowane kompozycje. Haft można cieniować za pomocą nici o różnych kolorach. Haft krzyżykowy polega na tworzeniu wzorów za pomocą małych krzyżyków wykonywanych na kanwie lub tkaninie o równomiernym splocie. To jedna z najpopularniejszych technik haftu, łatwa do nauczenia. Haft Richelieu to technika, w której części tkaniny są wycinane i obszywane, co tworzy efekt koronki. Wzory zazwyczaj zawierają motywy roślinne, kwiatowe lub geometryczne. Wymaga precyzji. Wycinane elementy muszą być starannie obszyte, aby tkanina się nie strzępiła. Haft wstążeczkowy wykorzystuje wstążki zamiast nici, co pozwala na tworzenie wypukłych, trójwymiarowych wzorów. Zazwyczaj używane są satynowe lub jedwabne wstążki. Ściegi są bardzo zróżnicowane, od prostych po bardziej zaawansowane, takie jak supełki i kwiaty 3D. Daj znać, czy znasz te techniki i która najbardziej Ci się podobają.